Witam na kanale Mars News i zapraszam na przegląd dobrych wiadomości ze świata. Na świecie dzieje się wiele złych rzeczy, natomiast nie ma co się zadręczać, dlatego przygotowałem dla Was wybór dobrych wiadomości z całego świata, aby, no cóż, rozjaśnić nieco promykiem nadziei, promykiem szczęścia te mroczne dni. Na początek Australia. Bardzo dobre wiadomości z Australii. Posłuchajmy.
Good evening. Within hours, Sydney will be in the grip of much tougher restrictions.
Sydney zamknięte.
The Premier clamping down on the stubborn Delta outbreak with what
W Australii pojawił się wariant Delta.
she's calling
Przyleciał widać albo przypłynął z Azji.
a no regrets policy. And this is why. From a record eighty-two thousand tests, the state today recorded a hundred
Wykonano osiemdziesiąt dwa tysiące testów. Odkryto sto jedenaście przypadków wariantu Delta.
and eleven cases, and tragically the third COVID death in this outbreak, a man aged in his eighties from the city's southeast. Across Greater Sydney,
Niestety walkę z wariantem Delta przegrał stary Tom Meyers. Nie doczekał swoich dziewięćdziesiątych urodzin. Kraj momentalnie stanął w miejscu.
retail shops will now close.
Zamknięto sklepy, zamknięto wszystkie miejsca budów.
A small list of essential stores can remain open.
Wszystko zamknięto.
Construction sites across the city shut down. And from midnight tonight, one hundred and ten suburbs across Liverpool, Fairfield and Canterbury Bankstown will be sealed shut.
Odcięto w domach niemal milion mieszkańców okolic Sydney, okolic Melbourne. Nie mogą wychodzić, nie mogą wychodzić do sklepu, nie mogą wychodzić do pracy, nigdzie. No zresztą po co mają łazić, prawda?
That's nine hundred thousand residents who can't leave their area, even for work.
Także śmierć starego Toma Meyersa wstrząsnęła Australią, unieruchomiła Australię.
Lizzie Pearl begins our coverage.
Australia to w tej chwili prawdopodobnie najbezpieczniejszy kraj na świecie. Oto pani premier Australii.
Clamps are getting tighter.
It's not
Jeżeli nie wiedzieliście, to już teraz wiecie, oto premier Australii.
good enough for us to tread water, which is what we're doing now.
O, proszę bardzo, premier Australii, wspaniałomyślna, cudowna kobieta. Woda będzie dostarczana ludziom, to dobrze, woda jest przecież potrzebna, dobre wiadomości.
And the squeeze is on the southwest.
I know that many people will be very angry and upset with me, with the
Ona wie, że wielu ludzi będzie bardzo złych, bardzo zirytowanych, no ale to przecież takie nerwusy zawsze się trafią, wiadomo zresztą co.
government.
From midnight tonight, locals of Fairfield, Canterbury Bankstown.
Australia zamknięta po tym, jak stary Tom Meyers uległ wariantowi Delta. Oczy całej Australii zwrócone są teraz na panią Priscillę Banks, dziewięćdziesięciodwulatkę z Sydney. Ona ostatnio poczuła się gorzej. Jeżeli ona też padnie ofiarą wariantu Delta, to rząd wyprowadzi wojsko na ulicę, nakaże ludziom natychmiast zejść do schronów podziemnych. To Australia. Porzucone samochody to ludzie, których wariant Delta dopadł w drodze do pracy.
Los Australii zależy teraz od pani Priscilli Banks z Sydney. Dobrze, przejdźmy na drugą stronę świata, do Stanów Zjednoczonych. Bardzo dobre wiadomości ze Stanów Zjednoczonych. Snopes to strona fact-checkingowa, najpotężniejsza w Stanach Zjednoczonych. To oni powiedzą wam, co jest prawdą, a co fałszem. Joe Biden wyjaśnił rzeczywistość. Oto cytat z Joe Bidena, który wyjaśnia praktycznie wszystko. Ja przygotowałem dla was tłumaczenie tego cytatu. Najpierw wysłuchajmy go w oryginale. Joe Biden podczas town hall, takiej rozmowy z jednym ze swoich eunuchów, z jednym z dziennikarzy.
You, you got the vaccination? Yeah. Are, are you, are you okay? I mean, you see, no, it works. Or you, you know, or, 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 or the mom and dad, or, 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 or the neighbor, or when you go to church, or when you're, no, no, I, I, I really mean it. There are trusted interlocutors. Think of the people. If, if your kid wanted to find out,
To nie jest ten cytat, coś tutaj się wkradł jakiś błąd, ale niczego nie straciliście. No, w każdym razie.
you, uh, um, are, why can't the, the, the experts say, we know that this virus is in fact, uh, um, uh, is, is, it's going to be, uh, or excuse me, we, we, we know why all the drugs approved are not temporarily approved, but permanently approved.
Proszę bardzo. Cytat, który może przejść, przejść do historii. Joe Biden wyjaśnia całą rzeczywistość. Oto moje tłumaczenie tego cytatu dla was. <clears throat> Pytanie brzmi, czy powinniśmy lub nie znaleźć się w sytuacji, w której dlaczego eksperci nie mogą powiedzieć, że wiemy, że ten wirus jest w rzeczywistości, będzie naszą wymówką. Wiemy, dlaczego wszystkie leki zatwierdzone nie są czasowo zatwierdzone, ale i permanentnie zatwierdzone, to jest także w toku. Tak, tak, ten cytat z Joe Bidena. Trudno się z nim nie zgodzić, ja absolutnie się zgadzam. Nie można się z Joe Bidenem nie zgodzić. Joe Biden wyjaśnia rzeczywistość podczas Town Hall. A to z pewnością cytat, który przejdzie do historii. Czy powinniśmy lub nie znaleźć się w sytuacji, w której dlaczego eksperci nie mogą powiedzieć, że wiemy, że ten wirus jest w rzeczywistości, będzie naszą wymówką, powiedział Joe Biden. Tak więc teraz Kanada, nieco na północ. Doskonałe wiadomości z Toronto. Ktoś poszedł po rozum do głowy. W Toronto, spójrzcie. Doskonały pomysł. Kopuły, kopuły uchronią Toronto i Kanadę przed wariantem Delta. Prawdopodobnie nie będzie potrzeby, aby schodzić do schronów podziemnych dzięki kopułom. Ich
The domes were pretty cool because I was able to get like a bird's eye view of all
kopuły są cool. Ich największą zaletą jest to, że są transparentne, nie pomalowane ich czarną farbą i dzięki temu widać wszystko, co dzieje się dookoła.
all the students.
Pomyślcie.
Um, so I felt like even though I wasn't able to obviously physically connect or touch any of my students to adjust them. It was really easy to like.
Świetny pomysł. W Toronto kopuły ratują sytuację. No i na koniec mam dla Was dobre wiadomości z Polski, jak najbardziej materiał OKO press. Otóż nie martwcie się, wariant, nie przejmujcie się wariantem Delta. Globalne ocieplenie rozpieprzy wszystko najpierw.
Zmiany klimatyczne są coraz bardziej zauważalne i pozbawiają nas poczucia bezpieczeństwa. W ciągu ostatnich dwudziestu lat kataklizmy wynikające z ocieplenia klimatu odnotowywane są dwukrotnie częściej. W ostatnich dwudziestu lat kataklizmy wynikające z ocieplenia klimatu tysiąc sześć zdarzeń o takim charakterze. W ostatnich dwóch dekadach liczba ta wzrosła aż do sześciu tysięcy sześciuset osiemdziesięciu jeden zdarzeń, prawie dwukrotnie.
Zwróćcie uwagę na człowieka tutaj. To są bardzo dobre wiadomości. Globalne ocieplenie rozpieprzy wszystko, zanim zdąży to zrobić wariant Delta.
Znaczna część zarejestrowanych wynika ze zmian klimatu.
Tak więc właściwie nie ma co się tym przejmować. Praktycznie w tej chwili no, trwa ten wyścig faszyzmu z globalnym ociepleniem, z wariantem Delta.
Systemowe reakcje na różne kataklizmy mają na celu podkreślenie naszej bezsilności wobec tego, co dzieje się w naszym świecie.
Oto kto pierwszy rozpieprzy świat i myślę, że w tym momencie globalne ocieplenie zdecydowanie prowadzi.
Wszystkie przykłady podanych kataklizmów miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku.
Na drugim miejscu wariant Delta. Faszyści spadają na łeb na szyję, prawda? Jest ich coraz mniej.
Katastrofa klimatyczna ma miejsce tu i teraz, będąc dziś, jutro lub wkrótce każdego z nas.
To wszystko w tym przeglądzie dobrych wiadomości ze świata. Jeszcze posłuchajmy.
Mobilizujemy się do działania.
Albo nie. Dziękuję. Do widzenia.